Działania weterynaryjne, profesjonalne leczenie zwierząt, ale także korekcja racic bydła. To usługi, które jako firma Animals wykonujemy na rynku już kilka lat. Szybki rozwój rolnictwa, świadomość i ogromne zaangażowanie rolników w edukację i pracę pozwalają myśleć o coraz szerszej ofercie kierowanej do gospodarstw rolnych. Wszystko po to, aby zachować dynamiczny rozwój i świadome bezpieczeństwo. O racice naszych zwierząt powinniśmy dbać od ich najmłodszego wieku. Właściwa pielęgnacja w tym okresie może nawet całkowicie wyeliminować wady postawy ze względu na dużą elastyczność kończyn. Profilaktyka w postaci korekcji to nic innego jak obcinanie, modelowanie i formowanie paznokci. Niewiele się to różni od zabiegu, którego dokonuje każdy człowiek. Różnica polega na tym, że my wykonujemy go raz w tygodniu, a u krowy przeprowadza się ten zabieg co sześć miesięcy. Choroby kończyn krów mlecznych obok schorzeń wymion i zaburzeń metabolicznych są jedną z najczęstszych przyczyn kłopotów w uzyskaniu wysokiej wydajności i jakości mleka. Z powodu schorzeń kończyn wydajność mleczna obniża się od czterech do dwudziestu procent w porównaniu do krów zdrowych, a w przypadku ciężkich kulawizn nawet od dwudziestu pięciu do osiemdziesięciu procent, aż do całkowitego zaniku wydzielania mleka. W dużych stadach z tych samych przyczyn brakuje się nawet dziesięć procent krów. Pierwszej kontroli stanu racic dokonujemy u jałówek w wieku dwunastu do szesnastu miesięcy. Jednak zgodnie z zasadą, że profilaktyka jest najważniejsza, im wcześniej zaobserwujemy i zdiagnozujemy problem, tym większą będziemy mieć szansę na szybką reakcję i jego rozwiązanie. Narzędzia, którymi wykonuje się korekcję racic, stanowią bardzo ważny element. Firma Animals posiada nowoczesny poskrom. O jego właściwościach mówi Andrzej Berezowski, wieloletni lekarz weterynarii.
Oprócz leczenia i profilaktyki zwierząt zajmujemy się również korekcją i leczeniem kulawizn u bydła. Poskrom, na którym pracujemy, różni się od innych poskromów tego typu sposobem unieruchamiania zwierzęcia. Jest on bardziej komfortowy dla krów. Drugą bardzo ważną rzeczą jest fakt, że osoba wykonująca zabieg ma pełen wgląd do racicy z każdej strony. Korekcję w tym samym czasie mogą wykonywać dwie osoby, co skraca czas wykonywania usługi. Krowy do poskromu hydraulicznego wprowadzane są i podpinane pasami, następnie urządzenie kładzie je na bok, a kończyny podpinane są do wsporników. Krowa się nie męczy, a prawdopodobieństwo wystąpienia urazu jest zredukowane do minimum.
Warto dodać, że korekcja polega na usunięciu nadmiernie przerośniętego rogu racicowego, nadaniu racicom właściwego kształtu, który zapewnia zwierzęciu równomierne rozłożenie nacisku ciała na racicę. Każdy hodowca powinien bacznie obserwować zachowanie swoich zwierząt, kontrolować stan racic, sprawdzać sposób ich poruszania. Niektórzy rolnicy korekcję racic wykonują bardzo regularnie, mówi Dariusz Zaręba, właściciel gospodarstwa rolnego.
Posiadam stado krów mlecznych sto siedemdziesiąt sztuk.
Korekcję racic wykonujemy dwa trzy razy do roku. Zabieg wykonuje firma Animals. Współpracujemy z firmą Animals już od dziesięciu lat. Korekcja racic przeprowadzana jest bezurazowo, bezstresowo. Firmę Animals polecam wszystkim.
Choroby racic, poza stratami ekonomicznymi, są przyczyną znacznego obniżenia komfortu zwierząt oraz ich cierpienia. Należy więc dołożyć wszelkich starań i podejmować działania profilaktyczne w celu zapobiegania ich występowaniu.